Cześć wszystkim, moi drodzy! Pod ostatnim filmem z loterią chipsów Lay's, a także z loterią Coca-Coli napisaliście, że niedługo będzie wchodziła loteria Cheetosów. No to jak mogłem nie odpowiedzieć na wasze komentarze? Zatem dzisiaj sprawdzamy, czy w Cheetosach uda się coś wygrać. Jest tutaj sto paczek w różnych gramaturach i też będziemy sobie to weryfikowali, czy te droższe mamy większe szanse na to, że coś wygramy. Dlaczego one już tutaj są? Zaraz zobaczycie, a później wielkie otwarcie. Czy wygramy, czy nie wygramy? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy.
Styka, będę dobry.
Pytaniem, bo właśnie kupiłem sobie kilka paczek y, Cheetosów. Lećcie po keczupy! To jest niesamowite! Paczki są, a teraz krótko o loterii. pięćset tysięcy paczek do wygrania. Jak sami widzicie, są tutaj bardzo ładnie. I właśnie z tym kuponem, który tutaj mamy, to on tylko daje nam możliwość tego, że możemy pójść do wybranych sklepów i po prostu odebrać paczkę promocyjną. No to jak to się dzieje? Kup paczkę promocyjną Cheetosów. Sprawdź, czy wygrałeś. Jeśli tak, zachowaj wrzutkę, to się nazywa. Wymień zwycięską wrzutkę na paczkę Cheetos o gramaturze osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu lub sześćdziesięciu gramów w sklepie wydającym nagrody. A tutaj są właśnie podane sklepy, także sprawdźcie, gdzie możecie to zrobić. Ale zanim pójdziemy wygrać, w sensie zanim pójdziemy odebrać, to musimy wygrać. No to co? Sprawdzamy od pierwszej i niech to będzie ta paczka. Z każdego smaku mamy dwadzieścia pięć paczek. Akurat paczkę na pierwszy rzut, jaką wziąłem, to sto trzydzieści gramów smaku cheese flavored. Tak się nazywa, czyli smak serowy.
Muszą mieć tą.
Tak, i żeby w ogóle wziąć udział w loterii, żeby mieć tę wrzutkę, to musicie oczywiście sprawdzać, żeby były paczki z tą etykietą. Bez niej niestety będzie kompletna padaka. Dobra, no to zaczynamy od dużej paczki, bo będą też mniejsze, ale to jest właśnie chyba najciekawsze, czy w tych droższych, większych można więcej wygrać, czy w mniejszych jest takie samo prawdopodobieństwo. Oczywiście na przykładzie stu. No to co? Jest ona. Zaczynamy! Boże, jakie to by było niesamowite, jakby człowiek otworzył pierwszą i od razu zwycięstwo. Niemożliwe. Dobra. Standardowo, bo zawsze pytaliście, co się dzieje, to wam e, odpowiadam, nie marnujemy. Broń Boże, wszystko wsypywane z powrotem. I zanim, moi drodzy, przewiniecie, żeby sprawdzić, to nie róbcie tego, tylko teraz tak. Pauza i napiszcie, ile waszym zdaniem paczek będzie zwycięskich, czyli ile razy uda się coś wygrać. Ja stawiam, że na sto pięć razy.
Damy mniej.
Mniej.
Pierwszy raz mniej optymistycznie.
No to ile?
Nauczony doświadczeniem. No mniej no.
No ale ile?
Trzy.
Trzy paczki. Trzy, pięć i teraz wy napiszcie w komentarzu i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, to więcej loterii po stówce będzie. A jakże? No nie wierzę w to! <laughs> Jest. Szósta paczka. Tak wygląda zwycięski kupon. Zaraz go oczywiście odpakujemy. Tutaj jest napisane wygrałeś, a z drugiej strony ostrzeżenie. No ale dobra, to wiadomo. Aha, to jest takie coś. Jak widzicie, jeden kupon. Taki, biały. Wygrałeś paczkę. Dobra, szanowni państwo, w takim razie pierwszy wygrany. Trzeba go położyć. O. Tak od razu zerkam, bo myślę, że coś się uda. Ale obiektywnie wam powiem, tak jeszcze w trakcie, że moim zdaniem te chipsy, które są w większej gramaturze, jakoś zawsze wszędzie upatruję teorie spiskowe, a moją teorią na cheetosową loterię jest to, że w tych, które mają większą gramaturę, będzie więcej tych zwycięstw. Czyli ostatnich pięć paczek Cheetosów serowych w dużej gramaturze stu trzydziestopięciogramowej. Ostatnie trzy. No nic, z dużej paczki wygraliśmy tylko raz, czyli z tych. Jak dla mnie w tych mniejszych paczkach szansa na zwycięstwo jest dużo mniejsza. Ale ktoś na Instagramie, w momencie kiedy człowiek opublikował post, to ktoś napisał, nawet, nawet powiem wam kto, i to też jest fajne, żebyście obserwowali na bieżąco Instagrama, bo dostałem informację od... Kto tu jest? Wojciecha. No super, ciekawe ile będzie paczek wygranych. Ja kupiłem jedną, wygrałem od razu. Wymieniłem kupon na darmową paczkę, na drugiej niestety już nic nie było. Napisał Wojciech Świgoń, widzicie? Niesmażone, pyszne, z kukurydzy, ale nic nie wygrasz, haha. Don Cheetos. No dobra, ostatnia paka. Zobaczymy.
Pizza okazała się wielką, niesmaczną pizzą. W tych nie ma nic. Czyli nadal jesteśmy z naszym jedynym kuponem, który wygraliśmy w piątej dużej paczce. No to po małej porażce, moi drodzy, wchodzimy znowu z wielgachnymi, a mianowicie to, co przed chwilą chciałem wam pokazać, czyli paczkę spiralsową. Tak wygląda i jakoś wydaje mi się, nie wiem czemu, ale że tutaj będzie zwycięzcą. Może nawet dwukrotne, może pojedyncze. Zobaczymy. No to co? Ma nic. No na razie duże paczki. Kurcze pieczone, czyżby moja teoria została bardzo szybko obalona? Dzień dobry. Proszę pani, dzwonię do państwa z takim pytaniem, bo właśnie kupiłem sobie kilka paczek Cheetosów i tutaj jest napisane, że pięćset tysięcy paczek wygrywa, a z ilu paczek? Właśnie jednego z nich gryzę.
Panu, pan, pan poczeka sekundkę, dobrze?
I jest taka informacja! Kurczę, to ja, widzi pani, mój wzrok jest totalnie słaby, nie zauważyłem. Czyli piętnaście milionów, a pięćset tysięcy do wygrania. Raz, dwa, trzy. Trzy ostatnie paczki. I moi drodzy, sprawdźmy, czy tutaj coś będzie. Trzecia schodzi z podium. Co tu się dzieje? Czemu mi się to zapaliło? Nieważne. Bęk. Przedostatnia z dużych. Przedostatnia. I w przedostatniej nadal nic nie mam. <laughs> Szanowni Państwo, ostatnia paczka przed nami. Czemu tu nic nie było? No dobra, to w takim razie siedemdziesiąt pięć paczek, pff, ostatnich dwadzieścia pięć.
Osób, które dobrze...
I tu jest. Co? Nie wierzę! I jeszcze od razu się pokazało. Niesamowita historia. Wygraliśmy drugą. Ja od razu tutaj robię komisyjnie odpakowanie. Mamy to. Polska, czyli powiem ci, że ja jestem chyba najgorszym człowiekiem, który mógł cokolwiek obstawić.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Powiedziałem, że tak, w małych nie będzie, w małych jest. Yy, nic więcej już nie będzie, jest kolejna. Dobrze, no to teraz tak, czy coś tu? Chociaż jak ja mówię w tę stronę...
Ja pierdolę! Ale statystyka, będę dobry.
Czyli ja jestem w lipę.
Jeszcze, jeszcze są, jeszcze są.
A jeszcze mogę być, mogę jeszcze... Wy... Czy z małych, kurna.
Wyciągnij wszystkie, dawaj wszystkie na środek.
Jakie, co na środek?
No dawaj te wszystkie paki tu.
Ale co ja gdzie tu?
No tu walnij je.
Tu? Dobrze. Moi drodzy, kolejne osiemdziesiąt pięć. Boże święty, no Lay's. Jak wypadli? Bardzo wiarygodnie.
Cheetos. A powiedziałeś Lay's.
Coś tak, kurna. Wiecie, osiemdziesiąt pięć gieta, no to mówię, każdego może położyć. <laughs> Tu mamy, czekajcie, te paki nam trochę zasłoniły teraz wszystko. Będę sobie puzzle z nich układał.
Nie, naprawdę wypadają bardzo wiarygodnie.
No bardzo! <laughs> Nie no, naprawdę, no najlepsze otwieranie paczek w mojej historii, naprawdę. No, cztery? Ach, nie no, ale naprawdę.
Bardzo wiarygodnie.
Bardzo, bardzo! Ale tu limiter, kurna, wiedzie jak zły. Limiter to jest, moi drodzy, odcięcie do pewnego poziomu dźwięku, żeby nie było przesterów. Tak jak zawsze piszecie, że są, nie? <laughs> Ale widzicie, automatycznie humor idzie in plus.
Próbowałeś?
Te chipsy? Tak. Jakieś takie tekturowe. No nie, no kurwa! No bardzo! Co się dzieje? Ketchup? Nie no, ale no, no stary, naprawdę wypadają wiarygodnie.
Bar.
Bardzo! Ja cię...
Jeszcze jedna, ja już przegrałem.
Ty już... Nie, teraz jesteśmy w remisie, bo jest jeden wzwyżka, jedna miska. Nie no, ale jestem bardzo <laughs> zdziwiony.
Bar.
Ale jednak człowiek się odkuł. Ale, od, ale nie wiem, czy zauważyłeś, że od razu po telefonie. Przedostatnia paczka. Czy jeszcze się uda?
Ale byłyby jaja.
Aj! Moi drodzy, ostatnia paczka, ostatnia, czyli setna paczka w dzisiejszym filmie. Jeżeli podobało wam się, koniecznie zostawcie łapkę w górę i podajcie dalej. A tutaj wchodzi losowanie. Ja nie wiem, ja jeszcze nie wiem, nie patrzę nawet do środka. Tu nie było. No dobrze, nie ma.
Wygrałeś, gratuluję.
Ty no, ale to jest hit. To, że tam... Y a zresztą, moi drodzy, podsumowanie. Czas zacząć. To, co chciałbym wam powiedzieć, to to, że w dzisiejszym filmie udało się raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek. Statystycznie powinniśmy mieć trzy i jedna trzecia. Ale udało się dużo, dużo więcej. Oczywiście, gdyby nie partia keczupowa, to byłaby kompletna padaka. No bo nic więcej. Z, z keczupowych udało się aż cztery, a z dużych tylko jedna. Więc można powiedzieć, że szczęście naprawdę dzisiaj sprzyjało. Dajcie znać, czy wam się podobało i czy udało wam się wygrać, czy w Cheetosach, czy w Lay'sach, czy w innej loterii. A my spotkamy się oczywiście w kolejnym materiale. Dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No to co, teraz trzeba wszystkie odpakować i zjeść. Może też taki film. Nie no, żartuję. E, bez przesady. Subskrypcja tutaj, pierwszy i drugi. Do następnego. Widzimy się bardzo, bardzo szybko. Pa!